W materiale występują spoilery. Jeśli nie widzieliście omawianego odcinka, czujcie się ostrzeżeni. W swoim filmie nie odnoszę się do przyszłych wydarzeń z mangi. Zapraszam do oglądania. Nie miejcie złudzeń, moi drodzy. Pracownice służby zdrowia też mają swoje potrzeby. Też mają oczy i potrafią docenić walory męskiego ciała. Początkowe minuty epizodu nie zostawiają w tym względzie żadnych złudzeń. Okazuje się, że pielęgniarki potrafią mieć też zaskakujące, zawyżone wymogi co do atrakcyjności męskiej twarzy. Nawet tak przystojny samczyk jak Jin-Woo został uznany tylko za przeciętnego. Normalnie we łbach się poprzewracało. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób drużyna pielęgniarek określiłaby zielone gobliny. Jak dla mnie są całkiem spoko. Wymagania japońskich pielęgniarek to jednak nie jedyny ważny aspekt piątego odcinka. Równie istotna jest przemiana Sunga. Po uśmiechniętym, sympatycznym chłopaku nie został nawet ślad. Jin-Woo stał się bowiem zimny, arogancki i niekomunikatywny. Krótko mówiąc, ciężko go lubić. Pytanie, co spowodowało taką przemianę? Czy to na przykład sprawka systemu? Może podnoszenie swych umiejętności posiada skutki uboczne w postaci podświadomego ukierunkowania ku działaniu solo i niechęci wobec ludzi. Drugi powód mogą stanowić zajścia w niebieskiej komnacie. Poprzedni epizod zasugerował, że Sung chyba się po nich pozbierał. Może nie w stu procentach, ale jednak. Z drugiej strony łowca wyraźnie podchodzi do ludzi z rezerwą, co pokazały późniejsze zdarzenia epizodu. Trzecią przyczynę przemiany może stanowić zwykła zuchwałość, zrodzona z czynienia ciągłych postępów. I właśnie ku tej przyczynie skłaniałbym się chyba najbardziej. Nagłe zwiększenie mocy może w główce trochę zawrócić. Tym bardziej, jeśli ludzie niezbyt nas wcześniej doceniali. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak odnieść się do przemiany Sunga. Po pierwsze, mam wrażenie, że zaszła ona zbyt szybko. Co więcej, nie poznaliśmy jej dokładnych przyczyn. Po drugie, Jinwoo ciężko teraz lubić, a to może być spory problem. Trudno czerpać przyjemność z oglądania serialu, jeśli jego protagonista nas irytuje. A już tym bardziej, gdy serial dopiero się rozpoczął.
Pomimo paru obaw, nowy Sung mnie jednak ciekawi. Interesują mnie jego przyszłe relacje z innymi łowcami, co siedzi w jego głowie. Koniec końców, uczynienie z bohatera antypatycznego, samotnego wilka może nie będzie wcale takim złym pomysłem. A już szczególnie, gdy Sung zacznie bić się z myślami, czy walczyć solo, a może w grupie. Mimo wszystko do przemiany doszło według mnie za wcześnie. Dajcie znać, co wy myślicie o Jin Woo i czy jego metamorfoza wzbudza w was jakieś obawy. Sungową niechęć wobec ludzi może wzmocnić zajście z drugiej części epizodu. Grupa, do której dołączył łowca, od początku sprawiała wrażenie szemranej. Tak beznadziejnego zachowania z jej strony raczej bym nie podejrzewał. Zostawienie Jo i Sunga na pastwę losu to zagrywka poniżej pasa. W gruncie rzeczy zastanawiałem się, czy organizacja łowców tropi grupy działające nie fair, czy jakoś temu przeciwdziała. Według Chi Yul Songa raczej średnio. Moim zdaniem system kontroli wydarzeń w lochach jest absolutnym musem. Przed przekroczeniem bramy tożsamość każdego łowcy powinna zostać zarejestrowana. Dobrze, gdyby co najmniej jeden z członków grupy, a najlepiej wszyscy, posiadali narzędzie nagrywające przebieg wydarzeń, które następnie zostałoby przekazane organizacji. Posiadanie urządzenia byłoby oczywiście obowiązkowe. W ten sposób można by uniknąć niewłaściwych zachowań. Złamanie reguł kończyłoby się natomiast zawieszeniem lub pozbawieniem licencji łowcy. A ci posiadają w mojej ocenie zbyt dużą swobodę. Zapraszam do przedstawienia własnych spostrzeżeń na ten temat. Jak waszym zdaniem można by usprawnić działania w lochach? Na koniec chciałbym wspomnieć o Jin Ho Yo, pogodnym tanku działającym z Sungiem. Gościa po prostu <laughs> ciężko nie lubić. Można powiedzieć, że jest bardziej wygadaną wersją Jin Woo sprzed przemiany. Jego rycerskość i poważne traktowanie swoich obowiązków wypada zabawnie oraz pozytywnie. Ciekawi mnie, czy chłopaki się dogadają, czy ich relacja będzie trwać także poza lochem.
Właściwie nie miałbym nic przeciwko temu. Wprowadzenie ciekawej postaci drugoplanowej na pewno uatrakcyjniłoby historię, a przy okazji mogło wpłynąć na Sunga. Piąty odcinek Solo Leveling może nie jest rewelacyjny. Moim zdaniem stoi jednak na dobrym poziomie. Ukazuje kontrowersyjną przemianę Sunga oraz przedstawia nowego bohatera. Możemy pomyśleć też nad usprawnieniem łowieckiej organizacji. Krótko mówiąc, jest w porządku. Właściwie nawet nie myślałem, że oglądanie S L da mi tyle przyjemności. Z jednej strony to zasługa sięgnięcia po tytuł w odpowiednim momencie. Z drugiej, że anime nie jest chyba wcale takie złe.